Witam Was serdecznie, moi drodzy. Tutaj Tamara Gonzalez Perea, to jest mój kanał. Zachęcam Cię do tego, żebyś subskrybował, bo co chwilę coś nowego. No i dzisiaj, jak zawsze, rozmowa o tym, co dotyczy mnie, Ciebie, czyli tak naprawdę każdego z nas. Porozmawiamy o asertywności. Takie piękne słowo, które jednych napawa lękiem, innych odwagą, a jeszcze inni nie zdążyli się z nim zaprzyjaźnić. W takim razie, jak ćwiczyć asertywność i jak być asertywnym w życiu codziennym, o tym będziemy dzisiaj rozmawiać. Przede wszystkim trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czym jest asertywność i czym jest stawianie granic. O tym, że każdy z nas musi w swoim życiu stawiać granice, to mam nadzieję, że już wiecie. Jeżeli nie, to tym filmem chcę Wam jasno powiedzieć, stawianie granic jest rzeczą dobrą, normalną, naturalną i niesamowicie potrzebną, nie tylko nam, ale także wszystkim tym, którzy są w naszym otoczeniu. Asertywność to takie otwarte stawianie granic, czyli kiedy po prostu mówimy, że coś nie jest dla nas, albo coś nam nie pasuje, albo odmawiamy, ale jednocześnie, co jest bardzo ważne, robimy to w poszanowaniu też dobrego samopoczucia, godności innych osób. Nawet może bardziej godności niż dobrego samopoczucia, no bo to, że nasza odmowa może sprawić, że komuś nie do końca będzie miło, to jest taka cena, którą niestety musimy zapłacić i ja uważam szczerze, że warto zapłacić, bo tak naprawdę możemy odpowiadać za to, co jest w naszej gestii, co nas dotyczy, a za czyjeś samopoczucie nie możecie być przecież odpowiedzialni. Jak nauczyć się asertywności? Przede wszystkim lekcja numer 1. Rozróżnij asertywność od agresji. Agresja nie jest czymś pożądanym i absolutnie, jeżeli masz problemy z agresją albo czujesz, że często wzbiera w tobie złość, z którą nie potrafisz sobie poradzić, to bardzo Cię zachęcam do wysłuchania dwóch moich nagrań o tym, jak radzić sobie ze stresem, a także na temat pracy z wewnętrznym dzieckiem. Te dwa materiały pozwolą Ci poradzić sobie z agresją i ze złością. Oczywiście nie od razu i ja nie zrobię tej pracy za Ciebie, ale dam Ci narzędzia, które w tej drodze Ci bardzo pomogą. W komunikowaniu słowa nie i w odmawianiu niezwykle ważne jest, żebyś zrozumiał, zrozumiała, że możesz to robić w taki sposób, który nie jest obraźliwy dla kogoś innego. Zamiast komuś mówić nie, powiedz mu po prostu dziękuję, nie, ale nie mam na to ochoty. Nie musisz się tłumaczyć dlaczego. Wystarczy, że po prostu jasno zakomunikujesz, że nie i już. Nie to jest bardzo mocne słowo i czasami jest wszystkim, czego potrzebujesz. Zrób sobie mały trening i trenuj asertywność na co dzień. Czyli staraj się odmawiać w takich rzeczach błahych. Na przykład nie dziękuję za ulotkę, nie, nie mam ochoty wziąć tego podarunku w centrum handlowym, albo po prostu nie, nie mam ochoty dzisiaj wyjść do kina, nie zostanę w domu, nie, nie chcę obejrzeć tego filmu. Takie odmawianie w rzeczach pozornie błahych sprawia, że jeżeli jesteś osobą, która jest na przykład tak zwanym people pleaserem, czyli zadowalaczem innych osób, To wtedy łatwiej Ci będzie wykształcić w sobie nawyk i też taki spokój związany z tym, że używasz słowa nie i że komuś odmawiasz i ktoś może być niezadowolony i może mu się to nie podobać. To są małe kroczki, które warto wykonywać, żeby ten komfort takiego bycia okej z tym, że mówisz nie, w sobie wykształcić. Zacznij od rzeczy błahych, a potem dużo łatwiej będzie Ci odmawiać bliskim, bo też czasami musimy to robić. To, że ktoś jest nam bliski, wcale nie znaczy, że musimy spełniać wszystkie jego zachcianki. Punkt trzeci, ale niesamowicie ważny. I to, że trzeci wcale nie znaczy, że mniej ważny niż pierwszy albo drugi. Pracuj nad samoakceptacją. To jest coś, co jest niesamowicie ważne w pracy nad asertywnością, dlatego, że musisz zrozumieć, że jest różnica między robieniem czegoś, na co masz ochotę i przy okazji to, co zrobiłaś, to, co robisz, podoba się innym, a robieniem czegoś tylko dlatego, żeby się innym przypodobać, albo tylko dlatego, że boisz się, że komuś się nie spodoba to, że odmawiasz. Jeżeli masz taką pełną samoakceptację, jeżeli jesteś osadzona w sobie lub osadzony, jeżeli wiesz, kim jesteś, wiesz, na co zasługujesz, a na co absolutnie nie zasługujesz, to nie masz problemu z tym, żeby odmawiać. Musisz zrozumieć, że jest różnica między byciem lubianym, dlatego że po prostu się jest tym, kim jest, a byciem nieszanowanym niewolnikiem, który robi wszystko, o co ktoś inny poprosi. Automatycznie przechodzimy zatem do kolejnego punktu, czyli nie rób nic dla świętego spokoju. Ja wiem, że jest takie popularne polskie powiedzenie, lepiej mieć spokój niż rację, ale gwarantuję Ci, że jeśli chcesz ćwiczyć w sobie asertywność, to to nie jest droga dla Ciebie. Jeżeli w ogóle chcesz być zdrowym, szczęśliwym człowiekiem, to to też nie jest droga dla Ciebie. Okej, czasami możemy woleć spokój niż rację, jeżeli chodzi o to na przykład, czy kupujemy kubełek lodów truskawkowych, czy na przykład śmietankowych, ale w rzeczach naprawdę ważnych i w codziennych warto jednak mieć spokój wewnętrzny. I to jest coś, do czego chcę Cię bardzo gorąco zachęcić. Pamiętaj, że robienie czegoś tylko dlatego, żeby ktoś Cię nie zagadywał, żeby dał Ci spokój, nie jest dobrą drogą, dlatego że takich rzeczy będzie coraz więcej, a Ty coraz bardziej będziesz musiał naginać swoje granice. Spokój nie jest może przereklamowany, ale ten spokój zewnętrzny jest dużo mniej ważny niż ten spokój, który masz w środku. A jeżeli będziesz postępować zgodnie z tym, co ty chcesz, to będziesz się czuł, czuła dużo lepiej. I pamiętaj, jeżeli masz wokół siebie normalne, rzeczowe osoby, to one naprawdę będą potrafiły uszanować to, że nie masz na coś ochoty. Szanuj swój czas. Wydawałoby się, że to takie oczywiste, jednak wielu z nas o tym zapomina.
Pamiętaj, że doba ma tylko 24 godziny, a Ty w ciągu tych 24 godzin musisz zrobić wszystko, czego potrzebujesz, a do tego wyspać się. I to całkiem dobrze, bo wiecie, jak ktoś niewyspany, to zły i zrzędzi. Więc warto, żebyś to wszystko miał w swojej głowie, zanim przystąpisz do rozdzielania swojego czasu. Kiedyś słyszałam taki bardzo fajny wywiad, kiedy jeden z mówców motywacyjnych spotykał się ze swoim znajomym. Słuchaj, wiesz, mam takiego znajomego, tyle razy próbowałem go zagadnąć, żebyśmy gdzieś razem poszli, żebyśmy wyskoczyli na kawę, a on za każdym razem mi mówi, wiesz co, dzisiaj nie mam czasu. A ja potem patrzę na jego Instagram i on tak, tutaj na desce jeździ, tu był na torze gokartowym, tu po prostu był w kinie, tu robił coś innego. I co? Kłamał, jak on nie miał czasu, skoro robi te wszystkie rzeczy. A ten mówca motywacyjny mówi do niego tak, widzisz, on miał czas, ale ty nie byłeś jego priorytetem. I to jest właśnie o tym. Chodzi o to, żebyście w swoim życiu te priorytety wybierali zgodnie ze sobą. Najważniejsze, żebyś miał czas na to, co Ciebie uszczęśliwia i co Tobie naprawdę w duszy gra. A to, że nie wszyscy się zmieszczą w tej kolejce, no takie jest życie. My też w procesie odkrywania swoich talentów wybieramy to, na czym się chcemy skupić i zazwyczaj nie jest to 15 rzeczy, ale na przykład 2, 3, 4, no może jak ktoś jest bardzo wielozadaniowy, to 5, ale nie więcej. Musimy poświęcić czas i zdecydować, które pasje chcemy rozwijać, które przyjaźnie i znajomości chcemy rozwijać, a to wszystko wymaga właśnie szanowania swojego czasu i ustalenia jasnej listy priorytetów. I nie czuj się źle z tym, że komuś odmawiasz, jeżeli w tym czasie masz ochotę zrobić coś zupełnie innego. Kolejna rzecz to bądź świadomy swoich emocji. Pozwól emocjom przepływać przez twoje ciało. Pozwól sobie poczuć nawet te najtrudniejsze emocje. Praca z wewnętrznym dzieckiem właśnie bardzo w tym pomaga. Jeżeli masz trudne emocje, doświadczasz ich, nie pozwolisz im się zamanifestować, to automatycznie stajesz się oderwany od siebie, od swojego ciała i od swojej świadomości, a także podświadomości. To bardzo ważne, żeby to połączenie głowa-serce, czyli ta koherencja serca była zachowana. Co daje połączenie z własnymi emocjami? To, że doskonale wiesz, na co się godzisz, a na co się nie godzisz i dlaczego. Twoje ciało jest też doskonałym ekranem tego, co się dzieje w Twoim życiu. Jeżeli na przykład idziesz na spotkanie i sobie myślisz sobie, podkreślam, no okej, chcę się z nią spotkać, bo to i tamto, przecież tak fajnie się dogadywałyśmy. A Twoje ciało mówi, czuję się źle, brzuch mnie boli, skręca cię, po prostu nogi ci ciążą. To znaczy, że tak naprawdę nie chcesz się spotkać z tą osobą, że tak naprawdę nie chcesz poświęcić jej czasu, jeżeli jesteś już na spotkaniu. I tu niby sobie gadacie o po prostu o wszystkim i o niczym, a tak naprawdę twoje ciało jest spięte, jest ci niewygodnie, nie możesz się ułożyć, jesteś już zmęczony, zmęczona.
To wszystko to są sygnały, że ty nie chcesz tam być, nie chcesz tego robić, nie chcesz o sobie mówić. Słuchaj swojego ciała, to jest twój najmądrzejszy doradca. A jak już posłuchasz swojego ciała, to pozwolisz sobie posłuchać, o czym to jest. I ta odpowiedź zawsze do ciebie przyjdzie. Jeżeli tylko wyłączysz to, jak ci się wydaje, że powinieneś się zachować, a pozwolisz sobie poczuć, jak naprawdę jest, wtedy wszystkie odpowiedzi przyjdą do ciebie w tempie ekspresowym. Gwarantuję. A teraz coś dla wszystkich drama queen, czyli tak naprawdę trochę dla każdego z nas. Nie myśl, że świat się skończy, jak odmówisz. Gwarantuję ci, że inni ludzie, okej, nawet jeżeli jesteś częścią ich planów, to mają również pewne alternatywy. Jeżeli nie ty, to zrobi to, czego potrzebują ktoś inny. Albo po prostu zaczną wtedy szukać zastępstwa. Pamiętaj, że naprawdę świat się nie kończy na tobie, a ty nie jesteś pępkiem świata, chyba że swojego własnego, wtedy jak najbardziej tak. Zrozum, że często inni ludzie dużo mniej się przejmują twoją odmową, jeżeli już ją uzyskają, niż tym, że faktycznie odmówiłeś. Najbardziej odmową przejmują się wszyscy ci, którzy po prostu mają problem z odmawianiem, bo dla nich to jest niekomfortowa sytuacja. A jeżeli już to zrobisz, jeżeli już zerwiesz ten plaster i pozwolisz sobie wykrztusić z siebie to magiczne słowo nie, nie mam ochoty, nie, nie będzie mnie dzisiaj, nie, nie wpadnę na tą imprezę, nie, nie zrobię tego projektu, bo nie, nie mam na to czasu, to zobaczysz, że to, co będzie temu towarzyszyć, po krótkiej, krótkiej, krótkiej chwili dyskomfortu, to będzie niesamowite uczucie ulgi i tego uff, naprawdę, nie zgodziłem się tym razem na to, na co nie miałem ochoty. A co za tym idzie, to że masz mnóstwo czasu na robienie tego, na co masz ochotę. Taki mały trik mam teraz dla Ciebie. Daj sobie chwilę czasu do namysłu. Słuchaj, jeżeli masz problem z tym, żeby komuś odmawiać, a ktoś przychodzi i mówi, słuchaj, zrobisz dla mnie to i tamto, mam taki projekt, wpadłbyś, albo mam taki projekt, pomożesz mi w tym, a ty już czujesz wewnętrznie, że to niekoniecznie jest dla ciebie i że wcale tak naprawdę nie masz na to ochoty, a jeszcze nie masz na tyle wyćwiczonej asertywności, żeby po prostu powiedzieć, nie, to nie jest dla mnie, to polecam Ci dać sobie chwilę czasu do namysłu. Powiedz tej osobie, że nie możesz teraz udzielić odpowiedzi i że potrzebujesz się chwilę zastanowić. Ten czas jest nie tylko dla niej, ale także dla Ciebie, żebyś miała ten bufor takiego spokojnego zmierzenia się ze swoimi emocjami. Przede wszystkim z emocją lęku, że komuś może się nie spodobać to, że odmówisz, albo że ktoś może Cię przez to przestać lubić. Bardzo ważne jest, żebyś pozwoliła sobie poczuć te emocje i odpowiedziała sobie, co z tego? A poza tym mówiłam Ci już, wcale nie jesteś pępkiem cudzego wszechświata, jeżeli odmówisz, to ktoś po prostu szybciej niż sądzisz przejdzie nad tym do porządku dziennego. Ten bufor czasowy sprawi, że Ty się oswoisz z tym swoim nie, które najpierw wybrzmi w Twojej głowie, w Twoim sercu, a dopiero później będziesz mógł, mogła je wyartykułować.
To daj sobie chwilę do namysłu. Weź głęboki oddech, zrób sobie herbatkę, a potem wiesz, do dzieła. Na koniec rada dla najbardziej zaawansowanych albo dla tych z Was, którzy chcą poćwiczyć trochę, jak to jest być w minimalnym dyskomforcie, który powoduje reakcja innych ludzi na słowo nie. Jeżeli chcesz naprawdę być ze sobą szczera, to po prostu bądź szczera lub szczery. Ważne w tym odmawianiu jest to, że podajesz na przykład powód, dla którego nie chcesz czegoś zrobić. Tylko od razu ostrzegam, że nie jest to sposób dla wszystkich i nie jest to sposób w każdej sytuacji. Z doświadczenia doskonale wiem, czasami lepiej jest po prostu powiedzieć nie i się nie tłumaczyć, niż podawać długie wyjaśnienie, dlaczego czegoś nie możesz zrobić, bo to czasem jest punkt zapalny dla kogoś, ale dlaczego? A temu i temu pomogłeś. Jeżeli to jest bliska Ci osoba i taka też, na której Tobie bardzo zależy, to warto czasem wyjaśnić, dlaczego czegoś nie możesz zrobić. I powiedz na przykład: nie, kochana, nie mogę z Tobą pójść do kina, dlatego że w tym czasie robię inny projekt, albo dlatego, że umówiłam się z kimś innym. Niestety nie mogę się z Tobą umówić na kawę, dlatego że mam cały tydzień pracy, jestem po prostu zawalony robotą. Bądźcie szczerzy, ale pamiętajcie, że na szczerość zasługują ci ludzie, których wy darzycie zrozumieniem i którzy tego zrozumienia mają pełne serce dla Was. Bo jeżeli kogoś tak naprawdę nie interesuje to, czy Wy się z czymś czujecie komfortowo, czy Wy macie czas coś zrobić, a po prostu oczekuje, że będziecie na ich każde zawołanie, to taka osoba gwarantuję Wam, że wcale nie będzie zainteresowana Waszym wyjaśnieniem, a dodatkowo nie będzie w ogóle gotowa go przyjąć. Moi drodzy, to już wszystko na dziś. Ja Was bardzo, bardzo serdecznie zachęcam do tego, żeby ćwiczyć mówienie słowa nie. Przede wszystkim dlatego, że to Wam pozwoli zachować zdrowe serce, zdrowy umysł i że Wy po prostu będziecie szczęśliwymi osobami. Nie bez powodu słowo nie jest jednym z pierwszych słów, którego się uczą dzieci. Dlatego, że dzieci uczą się najpierw stawiać granice i pokazywać to, że nie mam na coś ochoty, a dopiero później mówią słowo tak. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że każdy z nas musi najpierw postawić granice, żeby czuć się ze sobą dobrze i żeby móc zaakceptować, dawać oraz przyjmować z pełnym komfortem. To jest niezwykle ważne. Asertywność w życiu jest cechą kluczową i na pewno jeżeli zobaczycie sobie na osoby, które dochodzą w życiu do sukcesu, to gwarantuję Wam, że asertywność to ich drugie imię. Do zobaczenia w kolejnym vlogu.